Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z The Wallsów na moim kanale. E, I właśnie czekamy na arenie stusetowej, aż rundka nam się rozpocznie. Słuchajcie, standardowo e, co pięćset lajków pod tym materiałem będę wrzucał wam do opisu voucher na SuperVIP'a na trzydzieści dni, e, a co tysiąc lajków pod tym odcinkiem pojawi się w opisie również voucher e, na dwa tysiące monet na e, The Wallsach. Także jeżeli materiał wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze e, i zajrzyjcie do opisu, a kto wie, być może będzie tam coś na was e, czekało. I słuchajcie, od razu tutaj na początku mam też do was prośbę. W opisie znajduje się link do fanpage'a moich znajomych. Moi znajomi biorą udział w projekcie Zwolnieni z Teorii. Mają do zrealizowania jakiś tam projekt, bezpieczeństwo w sieci, bezpieczeństwo w internecie, jakoś tak. Ja tam przyznam szczerze, że się w to e, nie zagłębiałem i prosili mnie o to, żebym w, w miarę możliwości mógł im trochę e, pomóc. Potrzebują, żeby zdobyć jakąś tam większą liczbę punktów, żeby zostać lepiej ocen- ocenionym. E, potrzebują mm, e, delikatnej waszej pomocy. Prosili mnie tutaj, abyście, jeżeli oczywiście możecie, wbili w link podany w opisie i zalajkowali ich, ich fanpage. Ja tam wrzucę wam dokładnie informację, który to jest link, żebyście na pewno nie mieli wątpliwości, który fanpage macie zalajkować. Jeżeli możecie, wejdźcie, kliknijcie, lubię to i nic więcej. Nic więcej tak naprawdę nie potrzeba. Potrzebują tysiąc sześćset lajków, także jeżeli dalibyście radę to zrobić, byłbym wam naprawdę mega wdzięczny. tysiąc sześćset lajków pod odcinkami to jest dla was nic, więc mam nadzieję, że znajdzie się też, że znajdą się też jacyś chętni, żeby tutaj pomóc e, i po prostu dać im szansę jakoś tam w tym ich projekcie zaistnieć. Także wielkie dzięki, jeżeli to zrobicie. Jeżeli e, nie, nie ma problemu, jasne, rozumiem, może nie każdy chce to e, lajkować, ale będę wdzięczny tak czy inaczej. Słuchajcie, mamy tutaj diamentowy hełm i diamentową klatę. Nie mam zielonego pojęcia skąd. Chyba przed chwilą je musiałem tutaj dostać, bo itemów stałych chyba takich nie mam. Mam jedynie e, stałe E, tutaj koks jabłko, nic więcej z itemów stałych na Wallsach tutaj nie posiadam, także nie wiem, nie mam pojęcia, skąd się to wzięło, ale nieważne, słuchajcie, jeżeli dostaliśmy to, e, to nie ma problemu. I tak jak e, było w poprzednim materiale, tak samo jest teraz, gramy na shaderach, słuchajcie, gramy na shaderach, bo shadery wam się podobają, shadery mi się podobają, shadery e, całkiem fajnie tutaj wyglądają. Ty, Domix, Domix, ty szu. Zaraz wiecie co, nie, no całego diamentowego eku na pewno nie przyjmiemy, słuchajcie, ja bym to komuś tutaj wyrzucił. Gram na nowej mapie, więc nie wiem, czy jest to błąd na tej mapie, że gdzieś tutaj są poukrywane te diamentowe itemy, czy po prostu ktoś wydał swoje monety, żeby mi to kupić. Tyle aż, no niestety nie jestem w stanie przyjąć, moje sumienie mi na to nie pozwala, także to sobie może zachowam, ale te, te spodnie oraz buciki komuś tutaj wyrzuciłem, także ktoś sobie też na pewno z tego skorzysta. W związku z tym potrzebujemy teraz już trochę mniej żelaza, bo same spodenki to jest siedem, buty to jest cztery, czyli jedenaście żelaza potrzebujemy na to, żeby się tutaj przygotować do walki. No i przydałyby się oczywiście jeszcze jakieś e, diamenty. Dwa diaksy byśmy potrzebowali, <laughs> jeden już tutaj mam, nie wiem, czy mi wypadł, czy ktoś mi rzucił. Nie zwróciłem uwagi, czy na czacie pojawiła się informacja, ale nieważne, no tak czy inaczej mam, mam, mam nadzieję, że damy radę. Ja wiem, że wy w komentarzach piszecie, że żebym nie brał tych itemów od tych ludzi, że e, żebym starał się grać sam, ale naprawdę ludzie trudno byłoby mi nie brać. Zobaczcie, oni sami rzucają mi pod nogi. Już mam dwa diaksy, nie wiem skąd już nagle mi się te dwa diaksy pojawiły, także no ciężko jest mi to oddać. Jedyne, o co mogę was prosić, to osoby, które dają mi te itemy, żeby dawały też te itemy innym, żeby nie, da, nie dawali mi tylko, nie, nie, nie dawali tych itemów tylko mi, ale żeby też właśnie starali się pomagać wszystkim e, swoim towarzyszom, towarzyszom z drużyny, bo dopiero wtedy damy radę e, wygrać. Słuchajcie, jak jestem dzisiaj jakiś podekscytowany, nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, może dlatego, że mam trochę więcej luzu w szkole, może dlatego, że mam ochotę w końcu e, tutaj sobie trochę pograć, może mam czas, żeby nagrać dla was jakiś odcinek i to pewnie tak mnie trochę tutaj, powiem wam szczerze, nakręcę. Także nagrywam ten odcineczek, pójdę sobie zmontować, będzie pewnie jakaś dwudziesta druga, zagram sobie jeszcze rundkę w C S A i pójdę spać. Taki jest plan na mój dzisiejszy dzień. A możecie napisać, jak tam u was, czy macie dzisiaj sporo nauki, co robicie i w ogóle. Um, I dajcie znać właśnie, jak tam żyjecie ogólnie, bo zazwyczaj staram się e, e, o to pytać was na live'ach, zazwyczaj staram się na takie tematy rozmawiać e, z wami właśnie podczas streamów, ale jeżeli napiszecie w komentarzu, co tam u was, jak żyjecie i tak dalej, to to będzie dobrze. Ja sobie to oczywiście z chęcią przed snem jakoś tam poczytam, bo zazwyczaj robię tak, że komentarze czy czytam przed snem, wiecie? Jakoś już tak mam, że kładę się, odpalam sobie telefon, ostatnio odcinek i sobie czytam te, te komentarze. Także sporo osób pisze komentarze, wielkie dzięki za to, już poznaję. Czasami poznaję, które, które, które osoby bardziej się udzielają, które mniej, także wiem, kto jest moim stałym tutaj gościem pod odcinkami, ale nieważne, blisko. Mamy już tutaj e, prawie wszystko przygotowane, potrzebujemy jeszcze tylko dwa patyki, ale to już sobie chyba same w własnym zakresie e, damy radę zaraz ogarnąć, okej? Żebym tylko zdążył tam wrócić jeszcze, oto to jest zadanie, ale spokojnie, myślę, że, że raczej bez problemu e, damy radę. Piecyki oczywiście mamy zabezpieczone, także nikt nam tutaj tych piecyków e, nie powinien mm, okraść. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. siedemdziesiąt osób na arenie, także całkiem nas sporo. Mam nadzieję, że mój team tutaj e, podoła, mam nadzieję, że dam radę z nimi wszystkimi tutaj zwyciężyć. Dobra, dziewięć żelaza, potrzebujemy jeszcze troszkę, jedenaście, okej, idealnie, więcej diaksów nie chcę, nic już od, od nikogo, <laughs> słuchajcie, nie przyjmuję. No ja nie wiem, nie wiem, dlaczego ci ludzie chcą mi tak tyle dawać. Potem jest problem, bo oni giną, zostaję sam i niestety przegrywam, także taki, taki jest e, bardzo często problem, więc jeżeli widzicie, że mają już itemy, to naprawdę nie musicie mi tego tutaj dawać, bo myślę, że jakoś sobie to tutaj poradzimy. E, okej, mamy też diamentowy secik, nie chcę ludzie, naprawdę, ja stąd uciekam. Mamy diamentowy secik, przydałby się tylko enchant. Może ktoś ma stały, słuchajcie, ma ktoś stały enchant, zaraz zapytamy. Może ktoś tutaj jakiś enchant będzie miał. Ktoś tam widzę chciał mi dać koks, ale nie no, wystarczy mi chyba ten, który mam. W razie czego sobie kupię jeszcze za mm, monetki. Także spokojnie, dobra, mamy Domix trzydzieści dziewięć, on ma tutaj e, kowadło, ale enchantu nie widzę. Domix, enchant. Domix, nie ma. Dobra, tep, kolekcjonerzy. Okej, czy kolekcjonerzy ma tutaj enchant? Dawaj, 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 stary.
Okej. A, kupuję dopiero, okej, czyli napisał, że ma dopiero jak się teleportow- przeteleportowaliśmy do niego, to kupuje, ale nieważne, ważne, że będziemy mieli enchanting, ważne, że mamy jeszcze cztery minuty, także spokojnie sobie um, tutaj ze wszystkim, ze wszystkim się spokojnie wyrobimy. Okej, ósmy level, zobaczymy, co będzie. Naprawdę Unbreaking jeden, znowu buty też, słuchajcie, Unbreaking jeden, tutaj Protection jeden, Unbreaking jeden. Słuchajcie, jak, jak dobrze pójdzie, to na całym y, secie będziemy mieli Unbreaking jeden. Teraz niestety zenchantowałem to na drugi poziom, nie wiem e, po co, ale spokojnie zaraz sobie ten pierwszy level dobijemy. Ok, zenchantujemy jeszcze tylko klatę i będziemy gotowi do walki. Projectile Protection, Unbreaking, Unbreaking, Unbreaking i tutaj też Unbreaking. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym Unbreakingiem, ale nieważne, słuchajcie, jesteśmy już prawie e, gotowi. Ja wychodzę na górę, poczekam, aż tutaj wszyscy się przygotują, poczekam, aż wszyscy ochłoną e, i mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Także robię teraz króciutkie cięcie i widzimy się, moi drodzy, tuż przed opadnięciem ścian. Okej, moi drodzy, także zostało nam tutaj e, dokładnie dwie sekundy do opadnięcia ścian. Myślałem, że mamy trochę więcej czasu, ale e, czas najwyższy już zaczynać. E, trochę się zamotałem, ale mam nadzieję, że zaraz e, wyjdę z tego takiego e, poopadniowego... Nie, nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, co chciałem powiedzieć. Nieważne, ważne jest to, że właśnie zaczęliśmy rundkę. Mamy już pierwszą asystę, tak, mamy pierwszą asystę, e, dwie monety e, na koncie i słuchajcie, dostałem tutaj jednego koksa od gracza, a jednego koksa sobie kupiłem, bo stwierdziłem, że e, ktoś mi tam groził na, na, na tym, że ze mną wygra, ktoś mówił, że, e, że nie dam rady go pokonać, także dla bezpieczeństwa kupiłem sobie trzeciego koksa, mamy trzy koksy, e, więc no liczę na to, że bez problemu damy radę po prostu w tym odcinku zwyciężyć. Zobaczymy, co z tego będzie. Mam nadzieję, że e, zaraz coś znajdziemy jakiegoś kolejnego gracza. Okej, ten koleś jest na koksie? Nie, ten koleś nie jest na koksie. Nie ma też z tego, co widzę, pe peleryn... znaczy ma pelerynkę. E, ma pelerynkę, ale nie wiem, czy... E, czy ma koksa. Właśnie mówiłem sobie w głowie, że nie ma chyba koksa, bo ucieka. A powiedziałem, że nie ma pelerynki. No nie wiem, blisko, nieważne. Dobra, tutaj mamy jakiegoś frikila. Czy dam radę go zabić? Super, udało mi się go pokonać. Mam pierwsze zabójstwo, także e, idealnie. Jedno zabójstwo na moim koncie, tamten koleś pewnie nam już teraz uciekł, także będzie problem, żeby go e, tutaj dorwać, ale spokojnie, dam radę. Widzę, że powoli e, wszystkie teamy się już e, pomniejszają. Liczba osób w teamie zielonym też już spada, także to najważniejsze, bo właśnie u zielonych ktoś mi tam bardzo mocno groził, więc mam nadzieję, że dam radę go ich właściwie bez problemu e, pokonać. Zastanawiam się tylko, czy mam jakieś perełki, wiecie, bo perełki mogłyby nam tutaj bardzo się przydać, ale chyba niestety nie mam. Z tego, co widziałem na początku w ekwipunku, nic takiego nie miałem, nikt mnie tymi perełkami nie protestował, więc musimy chyba poczekać, aż perełki z kogoś tutaj nam dopiero wypadną. Ale mi się dzisiaj język plącze strasznie, masakra. Dobra, mamy kolejne zabicie, udało mi się sksuć tego e, flaga, idealnie dobiłem. Mamy multikilla, ale niestety nie, nie damy rady w trakcie jego trwania e, nikogo tutaj dobić, bo przypominam, że po każdym zabiciu przez pięć sekund pojawia wam się u góry taki pasek z napisem multikill i jeżeli w tym czasie kogoś zabijecie, to macie podwój, podwójne monety za tego fraga i za fraga poprzedniego, także warto, żebyście o tym e, wiedzieli, bo to się, bo to się może po prostu wam tutaj przydać, nie? To się może po prostu wam e, tutaj przydać. Dobra, lecimy za kolejnym czerwonym. Coraz mniej tych graczy tutaj zostało. Okej, on wziął T N T w dłonie, także teraz będzie pewnie Trudno nam go dogonić. Okej, postawi znowu, okej, postawił T N T-ka. Czy dam radę go teraz dobić? Ma bardzo mało H P, więc jak się wszyscy na niego rzucimy, to jest szansa, że uda nam się go teraz pokonać. Niestety, niestety zapomniałem zmienić tekstur paka, ale daliśmy radę go tutaj na szczęście już e, zabić. Także super, mamy trzy diaksy z tego co widzę. Jakieś itemki em, w tym ekwipunku już nam się nazbierało, ale nie jest to coś, na co moglibyśmy e, zwrócić uwagę, coś co mogłoby nam się przydać. Ale mamy tutaj za to, o kurde, jakiegoś czerwonego, jakiegoś zielonego. Zielony na koksie, tak, zielony na koksie, zjadł koksa, bo nawet tutaj nie ucieka, także chyba nie ma co nawet próbować go zabić. Okej, kolejna osoba zabita, trzecie zabójstwo na moim koncie. Wtedy mamy zielonego, chyba perełki wypadły mi z tego gościa, którego przed chwilą zabiłem. Tak się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem kupując trzecią perełkę, bo zobaczcie, znaczy trzeciego koksa, bo zobaczcie, mam jeszcze tutaj wszystkie, ani jednego nie wykorzystałem, okej, tutaj próbowałem go dobić, ale niestety też nie dałem rady, okej, i mamy tego gościa, który był na koksie, chyba już mu się ten koks skończył, także śmie-, śmiało możemy e, próbować go tutaj dogonić, okej, super, moi kumple z drużyny już mi chcą tutaj pomóc, czas najwyższy chyba zjeść sobie jakieś mięsko, okej, Stanley jest u nas w teamie, mamy tutaj pach, mamy mieczyk z Sharpness jeden, to sobie wezmę, ale niestety perełek nie ma, szukałem właśnie um, perełek w ekwipunku, niestety nigdzie ich tutaj nie widzę i osoba, która groziła mi w teamie zielonym, już nie żyje, także spokojnie, bez problemu daliśmy radę ich pokonać, no i powoli zbliżamy się chyba już do ostatniego, do ostatecznego e, zwycięstwa. Zobaczymy, co z tego e, tutaj wyjdzie. Ja pokręcę się jeszcze trochę przy środku. Tam u góry kogoś widzę, ktoś tutaj na pewno ze sobą walczy. Nie są to chyba gracze z naszego teamu, dokładnie. Okej, tutaj mamy jakiegoś niebieskiego, tak, to jest chyba gracz niebieski. Okej, czy on jest na koksie? Tak, on jest, słuchajcie, na koksie. Chciałem już jeść, ale chyba dobrze zrobiłem, że, że tego koksa tutaj do końca e, sobie nie chapnąłem. Okej, nie było takiej potrzeby, także spokojnie, nie ma co na razie jeszcze tutaj próbować. I pytanie, gdzie oni są? Zobaczcie, oni są tam u góry. Jakbyśmy dali radę wbić do nich na koksie, to myślę, że bez problemu byśmy ich tutaj pokonali. Dobra, robimy tak, robimy tak, wbijamy i próbujemy ich tutaj w takim razie zabić. Czy on je, je koksa? Wydaje mi się, że chyba... Tak, zjadł właśnie koksa, okej. Ja też jestem na tym koksie, także chyba nie ma co tutaj z nim walczyć, więc lepiej rzucić się na tego gracza. Zobaczymy, czy dam radę go do, do końca pokonać. Za-, zabiłem go, super, udało mi się go dobić, bardzo mocno się na niego sfokusowałem, także super. Czwarte zabójstwo już jest na moim koncie. No i teraz pytanie, co zrobimy mm, z tym graczem, który jest tutaj u góry. On jest na koksie, trzeba mieć to na uwadze, trzeba na niego uważać i zobaczymy, co będzie tutaj e, starał się zrobić, okej. Na razie może wiecie co, spróbujemy go jakoś tutaj chociaż troszkę pociachać. Okej, koks już mu się chyba skończył. Zjadł kolejnego, chyba zjadł kolejnego koksa, tak mi się wydaje. Tak, zjadł kolejnego koksa, okej, ja jeszcze jednego koksa tutaj mam i chyba mogę go zjeść! Udało mi się!
Uff, ale fart, słuchajcie, bardzo mało życia mi zostało, bo spadłem na dół przed chwilą. Ale na szczęście ten, <laughs> ten, ten, ten koks mnie uratował. Bardzo się cieszę, że, że nie udało mu się mnie do końca zabić, bo mielibyśmy już koniec rozgrywki, a tak jest szansa, że, że zdobędziemy jeszcze monety za, e, za wygranie rundy. No zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko się e, potoczy. Trochę się tutaj już ciemnia, na tych shaderkach jak jest ciemno, to nie, niewiele widać, także mam nadzieję, że zaraz rozpocznie się deathmatch, ale z tego co widzę zostało tylko czterdzieści sekund, także bez problemu powinniśmy sobie tutaj dać radę. Dobra, kolejna osoba zabita, super. pięć zabójstw um, w trakcie normalnej rozgrywki. Może damy radę jeszcze zabić kogoś na deathmatchu, więc wydaje mi się, że arenka całkiem udana. Jeżeli też tak uważacie, to oczywiście możecie zostawić łapkę w górę pod tym materiałem już teraz, a ja postaram się zrobić tak, żebyście e, mieli jeszcze szansę obejrzeć e, mnie w deathmatchu i żebyście mieli szansę obejrzeć e, zwycięstwo mojej drużyny. Mela tutaj grała z nami, ale Mela też e, z tego co widzę tutaj zginęła. Nie mam pojęcia jakim cudem E, jakim cudem to się stało, ale nieważne, słuchajcie, mamy sekundę do deathmatchu, okej, deathmatch się rozpoczyna, no i próbujemy teraz tutaj e, pokonać pozostałych graczy. Rzućmy się może na niebieskich, zobaczymy, czy niebiescy e, będą tutaj stawiali jakikolwiek opór. Z tego co widzę, chyba na razie chcą się też na kogoś e, innego sfokusować. On ma jakieś złote jabłuszko, to mnie, to mnie trochę martwi. Nie wiem, czy to nie był, nie było czasem koks jabłko, chyba tak, słuchajcie, chyba to było e, koks jabłko, coś mi się tak wydaje, mam takie przeczucie. Dobra, czy ten jest na koksie? Tak, ten też jest na koksie. Nie ma co, nie ma co, słuchajcie, na razie tutaj z nimi walczyć. Ja sobie po prostu ucieknę. Oni oczywiście będą za mną biegli, ale mam nadzieję, że moi mnie jakoś tutaj zaraz panowie wyratują. Dobra, okej, czas coś szybko tutaj wszamać. Damy radę go chociaż trochę pokonać? Nie, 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 nie. Chyba nie damy rady. Kurde, nie chcę jeść tego koksa jeszcze, bo trochę to bez sensu, ale widzę, że powoli nasi umierają, także czas chyba najwyższy to zrobić. Dobra, jestem na koksie, koks zjedzony, zobaczymy, czy ten czerwony, tak, czerwony też jest na koksie tutaj niestety, także ja próbuję pomóc już tutaj kolejnemu mojemu. Okej, on chyba nie wie, że perełek się na deathmatchu nie, da, yy, nie rzuca, bo po prostu nic one nie dają, także mamy kolejne zabicie, dobra, super. Teraz jak się rzucimy w kilka osób na tego gracza, to jest szansa, że damy radę mu też coś zrobić. Okej, on trzyma perełki w dłoni, ale chyba też nie wie, że na arenie do deathmatchu tych perełek nie można tutaj rzucać, także jest szansa, że zaraz damy radę go chociaż w minimalnym stopniu uszkodzić, chociaż z tego co widzę chyba zostałem już sam. Tak mi się wydaje, ale mnie tutaj mocno pociachał skubaniec. Mocno mnie tutaj pociachał, okej. Dobrze, jakbyśmy się na niego sfokusowali wszyscy, tylko że nas jest trójka, tutaj dwóch czerwonych ucieka. Pomogę zabić tego gościa w pelerynce, bo on jest jakiś podejrzany, wydaje się jakby był dobry. Także czas się chyba rzucić na jednego, a dopiero potem powybijać tych pozostałych. To jest chyba najlepsza taktyka, słuchajcie, tak mi się wydaje. Okej, dam radę już go dobić teraz? Powinniśmy bez problemu go zabić, super, kolejny pokonany, ekstra, udało się. Dobra, tutaj został jeszcze jeden yy, zielony, jeden czerwony, oni walczą teraz między sobą, także idealnie, okej, jeden z nich zginął i został nam ostatni czerwony, słuchajcie, to jest ostatni gracz, który może nam tutaj jeszcze w jakimś stopniu przeszkodzić. Na, nas jest tutaj trzech, także chyba bez problemu powinniśmy sobie z nim poradzić, okej. Albo mi się wydaje, albo sam go tutaj gonię. Nie, ktoś tutaj jeszcze obok, obok mnie jest, także spokojnie, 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 spokojnie.
Spróbujemy jakoś mu tutaj przeciąć tą drogę. Nie mam pojęcia, czemu on tak dobrze się trzyma. Chyba ma jakieś ładne enchanty, wiecie co, na tym swoim E Q. Tak mi się tutaj wydaje. Dobra, czas zjeść e, steaka, żeby mi się życie regenerowało. Dosyć mocno przedłuża się ta ręka na, na deathmatchu, z tego co widzicie. Ale tak to bywa, ludziska, tak to bywa. Nigdy nikt nie wiadomo, ile dana rundka potrwa. Nigdy nie wiadomo, jak to wszystko się tutaj potoczy. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Ten trzeci powinien nam pomóc. Czemu on strzela do niego z łuku? Czy on nie myśli, czy o co chodzi? Dobra, on miał perełkę przygotowaną, ale na szczęście nie da rady jej, jej rzucić. Mam siedem zabójstw, e, mam sześć asyst, asyst, także moi drodzy, rundka wydaje mi się bardzo, bardzo udana. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Ja nie chcę już tego przedłużać, bo i tak materiał trwa dosyć długo. Mm, także z mojej strony to było na tyle. Dzięki wielkie za uwagę. Jeżeli możecie, tak jak mówiłem, zlajkujcie ten fanpage, który jest w opisie. Pomóżcie moim kumplom em, w tym projekcie Zwolnieni z Teorii. A ja bardzo wam za to dziękuję. Mam nadzieję, że dacie radę. Mam nadzieję, że się przyłączycie. E, I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i pa pa!